Za siedmioma górami, za siedmioma lasami oraz za siedmioma rzekami z 20-letnim bagażem małżeństwa mieszka sobie przesympatyczna para Janusz i Grażynka.
Zobacz, Janutek, jak ci nurkowie długo wytrzymują pod wodą bez powietrza.
Snurkowie, Grażynka, snurkowie.
Ja bym tak długo nie mogła.
Nic dziwnego, Grażynka. Pod wodą trzeba mieć zamknięte usta. Janusz! O mamunciu!